Witamy Was serdecznie w kolejnej części naszych rekolekcji. Tym razem troszkę w zmienionym składzie. Mamy nadzieję właśnie, że obejrzeliście pierwszą część, gdzie Tomek i Szymon rozważali przypowieść o synu marnotrawnym, czy też ojcu miłosiernym. I dzisiaj właśnie jest z nami tutaj, jesteśmy Emanuel Witamy Was serdecznie.
I Dawid.
I cóż, my będziemy zaraz rozważać kolejną przypowieść, także zapraszamy Was serdecznie do posłuchania Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: Oto Pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: Użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: Mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
Jesteśmy z powrotem, także po wysłuchanym Słowie Bożym. No i cóż, mamy przypowieść o 10 pannach, też uważam bardzo ciekawa przypowieść i postaramy się też z wami właśnie dalej te rekolekcje przechodzić, bo też je przechodzimy razem. No właśnie, Manuel, także
Tak, ja tak sobie myślę, że na początek warto sobie w ogóle zadać takie pytanie, skąd się wzięły te panny roztropne i nieroztropne i nierozsądne, innymi słowy.
tak.
No, jak już wysłuchaliśmy w Ewangelii, to ma miejsce wesele.
No tak, typowo.
Wesele żydowskie wyglądało w ten sposób. W ogóle ślub żydowski, można by powiedzieć, był dwuczęściowy, bo miały wprawdzie miejsce zaręczyny i już formalnie dwie osoby stawały się małżeństwem, ale jeszcze przez pewien czas oblubieniec i oblubienica mieszkali osobno.
Mhm. Mhm.
Bo nawet mieszkali oni w zasadzie tak długo osobno, jak długo oblubieniec zbierał pieniądze na wesele.
O. <laughs>
Tak. No i właśnie ma miejsce tutaj w tej Ewangelii, zaraz ma się odbyć wesele.
Mhm.
Dlatego panny przebywają wraz z oblubienicą w swoim domu i oczekują na pana młodego, który ma się zjawić wieczorem, jak tutaj dalej wyczytamy, on się zjawi o północy. No to też jest nieprzypadkowe, bo w ogóle oblubieńcowi było zalecane, aby trochę się spóźniał celowo ze swoim przybyciem w ten sposób, tak.
Co, żeby takie napięcie wzbudzić, czy o co chodziło?
Tak, żeby budować takie napięcie.
A, to tak, jeszcze taka muzyczka w tle, nie?
Tak, tak. To miało być celowe, że on przybył dopiero o północy, a nie na przykład o 22.
<laughs> Idzie. Mhm. Hmm.
No i tak, i te panny roztropne i nierozsądne, kiedy zbliżał się oblubieniec, miały zapalić swoje lampy i razem wtedy z oblubienicą i z oblubieńcem przejść w takim uroczystym orszaku z domu właśnie panny młodej do pana młodego.
Mhm. Mhm.
Taki był właśnie ten zwyczaj i wtedy, no, kiedy ten orszak się zakończył, wszyscy docierali do domu pana młodego i trwała taka weselna zabawa.
Aha, tam już uroczyste weselna zabawa, więc wtedy no, no.
Tak, i od tego momentu też właśnie mąż i żona mieszkali razem.
Mhm, czyli okej, więc to no, taki moment wyjątkowy. Tak jak i u nas właściwie w naszej kulturze też no wesela są jednak bardzo, no ślub, wesele, bardzo wyjątkowy moment w życiu, prawda?
Tak, tak. Tak, tylko że u nas w kulturze zachodniej to wygląda trochę inaczej, bo często ślub i wesele odbywa się w jednym dniu w zasadzie.
No faktycznie, no tak.
A często w takiej na terenach ówczesnej Palestyny taki oblubieniec, pan młody musiał nawet rok odkładać pieniądze, zbierać owoce swojej pracy, żeby zapracować na takie wesele.
Mhm. Mhm. No tak, u nas faktycznie inaczej ludzie jakby jeszcze nie mają tej świadomości, że jeszcze nie są małżeństwem, chociaż faktycznie też zbierają ilu znajomych, nie?
Mhm. Tak, tak.
Gdzieś faktycznie zbiera, załatwia różne rzeczy, nie?
Mhm.
I dopiero po dłuższym czasie. No tak.
Tak, to jest bardzo podobne.
Fajnie. No dzięki za to wprowadzenie takie. Myślę, że ono jest nam bardzo w ogóle potrzebne, bo No bo gdzieś przybliżyłeś te realia tamtego okresu, też życia Żydów w tamtych czasie.
Mhm.
Chociaż ja osobiście, gdy właśnie tę przypowieść natrafiłem na nią, gdzieś jeszcze przed rekolekcjami, i muszę powiedzieć, że bardzo mi to pomogło.
Mhm.
To było jeszcze przed Wielkim Postem, jak się zaczynał, i słuchałem jednej konferencji takiego, no właściwie ojca Adama Szustaka, to myślę dosyć znana postać.
Mhm.
I on jakby troszeczkę mówił o czym innym, ale gdzieś nawiązał do tej przypowieści i powiedział coś takiego, co mnie bardzo, bardzo mnie wtedy zastanowiło, nie? Że jakby ty odsłoniłeś ten sens taki dosłowny tego, teraz fajnie, mamy to wprowadzenie, a on powiedział o tym sensie takim duchowym, nie?
Tak, tak.
Co to znaczy ta przypowieść tak dla duszy, nie?
Tak, tak.
No i on powiedział, że te panny, ja mam akurat głupie, bo tu Emanuel czytał, masz nieroztropne, przetłumaczone.
Tak, ja mam panny roztropne i nierozsądne.
No i to jest tak, że wiecie, że <laughs> no, wszystko no, jest głupie ogólnie w takim, mamy różne te tłumaczenia Biblii, to niczemu nie przeszkadza, ale jakby dosłowne tłumaczenie jest głupie i no myślę, że możemy się tego trzymać.
Mhm.
I te panny właśnie głupie, tam według niego, no, jak on to interpretował, po prostu nie były w stanie stanąć w prawdzie przed tym oblubieńcem, nie? Czyli on powiedział jakby, że istotą tej przypowieści jest bycie autentycznym przed Bogiem, nie?
Mhm.
I że to jest klucz, że jakby one tam, te panny, jak słyszeliśmy przed chwilą, też wszystkie posnęły, prawda? To też ciekawy wątek, że może gdzie to jest?
Tak, tak.
Tutaj może to tak zwróćmy uwagę w tekście, bo to... Aha, że... A ja mam... To może ja przeczytam jeszcze tak, bo że...
Tak, to przeczytaj, Dawid.
A gdy pan młody się opóźniał, ogarnęło je znużenie i wszystkie zasnęły, nie? Czyli te i mądre, i głupie zasnęły.
Mhm. Mhm.
I jakby i te mądre nic nie udawały, a te głupie, tak jak on to opowiada, nie? Gdy ten oblubieniec przyszedł, to one, ten też fajny był taki motyw wrzucony, że gdyby te głupie, no nie mając tej oliwy i tak dalej, no faktycznie coś tam nim nie wyszło, umiały powiedzieć i przyznać się temu oblubieńcowi, no nie mamy, nie? No tak wyszło, no zepsułyśmy czy coś takiego, to on by powiedział, no to chodźcie też, nie?
Tak.
A one tu zaczęły kombinować, no, kupować, nie?
One poszły kupować, prawda?
I to gdzieś tak, i więc to jakby jest z tej strony teraz może tak duchowej, gdzie i my wyszliśmy też od tego jeszcze wcześniej rozmawiając, że i właśnie też nawiązując do chłopaków przede wszystkim, którzy rozmawiali o nawróceniu, o tym takim też może i jednorazowym czasem nawróceniu, takim zwrocie w życiu.
Tak, tak.
I czy to wystarczy, zapytali, nie?
Mhm.
I no my wiemy już tak naprawdę, że nie, bo też chcemy jakby patrzeć na, myślę, że się zgadzamy, patrzeć na nawrócenie jako proces też, jako...
Mhm. Tak, no tutaj ja myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że to zakupienie oliwy przez te panny nierozsądne to było niewystarczające.
Mhm.
Bo tak jak ty mówisz, nawrócenie to jest gromadzenie tej swojej wiary. To nie jest coś, co można zdobyć jedną czynnością.
Mhm.
Czyli te panny nierozsądne myślały, że one zakupią tę oliwę i będą mogły zostać wpuszczone na ucztę.
Mhm.
No to się okazało nieskuteczne. No bo wiadomo, wiary się nie da zbudować tak w zasadzie
A właśnie jak rozumiesz wiarę, że tak, przepraszam, że ci ten, ale jako, nie wiem, relację, tak?
Mhm.
Czy...
Tak, no ja tutaj bym myślę, że możemy się skłonić ku temu, że posiadanie tej oliwy to jest posiadanie takiej dojrzałej relacji z Bogiem,
Mhm.
takiej przyjaźni z Bogiem, dojrzałej relacji po prostu.
Mhm.
No i wiadomo, mamy tutaj te panny roztropne, tak?
Mhm.
One tę oliwę posiadają i mają jej zapas. Czyli ja bym powiedział, że to są takie kobiety, no, które całe swoje życie poświęcają na rozwój tej relacji, które tak posiadają właśnie prawdziwą, przyjacielską relację z Bogiem.
Mhm.
Panny nieroztropne.
Oczywiście, przepraszam, że ci wejdę w słowo, bo tu powiedziałeś kobiety, ale musimy być, myślę, precyzyjni.
Mhm. Tak.
Chodzi w tym też w takim duchowym znaczeniu, że chodzi o duszę po prostu ludzką, czyli każdy, nie?
Tak. Tak, o każdego z nas. Mhm.
Jakby, że no.
Tak, tutaj mamy akurat panny przywołane z racji, że jest to wesele.
No tak.
To takie druhny dzisiejsze. One tę oliwę próbują nabyć tak naprawdę na pstryknięcie palcem. No to jest takie bardzo wymowne, możemy to przełożyć na nasze życie. Wiadomo, nawracanie się to jest taki większy proces. To nie jest coś, co się odbywa w jeden dzień, w jedną chwilę, w jedną godzinę.
Mhm.
To wszystko musi trwać. No, wiadomo, relacje, tak jak i w życiu człowieka na co dzień.
Codziennym, nie?
Te relacje na przykład, zanim będziemy mogli przejść do takiej relacji przyjacielskiej, z koleżeńskiej, no to wszystko to musi trwać, dojrzewać, kiełkować.
Mhm.
Tak.
To prawda, no tak.
Od takiego ziarenka dopiero wyrasta taki pełny kwiat, czy dopiero wtedy to przynosi takie owoce po pewnym czasie. No i wiadomo, tutaj Jest taki bardzo wymowny fragment na sam koniec, bo kiedy te panny...
No. Przeczytasz? Przeczytasz, tak? Czy chcesz coś No.
Tak, mogę przeczytać ten fragment.
Czy jak pamiętasz, no to pewnie to.
Tak, no i wtedy, kiedy te panny, bo tutaj mamy powiedziane, że panny roztropne, one miały ten zapas, prawda, oliwy, i one weszły razem z oblubieńcem na ucztę weselną i drzwi zamknięto.
Mhm. No tak, tak, tak. Mhm.
A panny nierozsądne udały się gdzieś, żeby nabyć tę oliwę, ale pan młody, kiedy otworzył im drzwi, odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was.
Kupić, nie? No.
Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
No, ale to są takie mocne słowa, nie? Tak w ogóle, wiesz, tak no bo weź sobie wyobraź, tak sobie teraz pomyślałem, masz przyjaciela na przykład, nie?
Tak. Tak.
Na pewno gdzieś masz kogoś bliskiego czy przyjaciela, nie?
Mhm. Tak. No.
Chociaż dzisiaj, no wiesz, to różnie, ale no przeważnie to też jest wielki dar, nie? W ogóle tak sobie myślę, mieć przyjaciela, nie?
Mhm.
Kogoś, kto, przed kim, no właśnie, mi się tak kojarzy, nie? Przyjaciel, czyli ktoś, przed kim ja staję, nie? I mówię, słuchaj, no wszystko mu powiem i czuję się bezpieczny.
Mhm.
Nawet słyszałem kiedyś takie, ostatnio taki właśnie piękny, w ogóle takie słowa, nie pamiętam, kto to powiedział, jakaś chyba pisarka, no nie jest taka znana, ale ona coś takiego właśnie powiedziała, nie?
Mhm.
Że intymność nie polega tam, wiesz, na takim tylko, wiesz, zbliżeniu seksualnym i w ogóle na czymś takim, jakby ona to oddzieliła, ale polega przede wszystkim na prawdzie.
Mhm.
Ona powiedziała na prawdzie, nie?
Tak.
I powiedziała, że jak ty masz kogoś, przed kim stajesz, mówisz wszystko i jesteś bezpieczny, to to jest intymność, nie?
Tak.
I mówię, to jest mocne, nie? Bo to wiesz, tak jakby fajnie mieć kogoś takiego. Ja widzę to tak trochę, jak my teraz o tym rozmawiamy, że Bóg od nas chyba na pewno oczekuje takiej relacji, nie? Takiej bycia prawdziwym, ale aż tak zupełnie, nie?
Tak.
Że jeśli ja jestem w stanie mu powiedzieć wszystko, nie?
Mhm.
Czy go tak, czy się nie boję mu powiedzieć na przykład, że wiesz, no tutaj trochę jestem dobry, a trochę jednak zgrzeszyłem, ale nie patrz na mnie, nie?
Tak, tak. Mhm. Bo tutaj w ogóle te panny nierozsądne, one tak mi się teraz skojarzyło, one tak jakby na doczepkę próbują wejść na to wesele, prawda? Na tą ucztę weselną.
<laughs> Na krzycha.
W ogóle no, uczta weselna możemy powiedzieć, że to jest zbawienie, prawda?
No tak.
Zbawienie, życie wieczne, taka wieczna radość w niebie, to do czego każdy człowiek tutaj dąży podczas ziemskiego życia. No one tak pytają się tych panien roztropnych, a może trochę nam użyczycie tej oliwy? No ale właśnie, no to jest taki dosadny dowód na to, że nie da się tak na doczepkę właśnie, jak ja to mówię, wejść na tę ucztę weselną. To też jest dowód na to, no nikt nie może za kogoś zdobyć tej relacji z Bogiem, nikt za kogoś nie może wejść na tę ucztę weselną, bo to nie jest tak wiadomo, że Niektórzy mogą sobie myśleć, no będę stary, będę się modlił wtedy, prawda?
Mhm. No, no, no.
A jak mnie coś spotka, no to moi bliscy może się za mnie pomodlą, wtedy mi się uda dostąpić tego zbawienia, a to ksiądz niech się modli, ksiądz jest od tego, niech ksiądz się modli, a to właśnie to jest mocny dowód na to.
No tak, tak.
Nie da się od kogoś tej oliwy zdobyć.
Mhm.
My sami jesteśmy tymi, którzy musimy gromadzić tę oliwę podczas całego naszego życia. W tym ma się wyrażać właśnie to nasze nawrócenie, żebyśmy przez całe nasze życie próbowali pogłębiać te relacje z Bogiem.
Mhm. Mhm.
Hmm?
Właśnie, fajne słowo też pogłębiać, nie?
Tak.
Ja tak myślę, że też będziemy powoli tutaj lądować, ale jeszcze mi się jedna rzecz, myślę, chciałbym powiedzieć, bo przypomniało mi się tak z mojego życia trochę, a propos tej autentyczności i miałem różne etapy w życiu.
Mhm.
Widzę, że bardzo dużo ja udawałem przed Bogiem, nie? Że chciałem być zawsze w Jego kimś lepszym niż jestem, nie?
Mhm.
Tak jakby On mnie takiego nie chciał, takiego po prostu, nie?
Mhm.
I kiedyś pamiętam, jak byliśmy na wyjeździe tam przed seminarium, takim propedeutyk.
Propedeutyk.
To słowo takie jest trochę enigmatyczne, może nie wszyscy, ale no taki wyjazd zapoznawczy przed rozpoczęciem tutaj seminarium.
Mhm. Tak.
Pojechaliśmy i byliśmy najpierw na adoracji i potem była msza w Pasierbcu chyba, to, no ale to już mniejsza, południowa Polska.
Mhm.
I ja miałem tak wtedy dużo takich w sobie problemów, jakiś, nie wiem, źle mi było strasznie, tak się czułem źle. I pamiętam, że na tej adoracji, nie, tak, no nie wiem, jakoś tak przyszło, nie, że chyba 40 minut było, ja 40 minut temu Panu Jezusowi w ten Najświętszy Sakrament narzekałem, nie, ale tak wiesz, no wylałem tam wszystko, nie, mówię, moje lęki, jakieś obawy przed seminarium, przed, wiesz, relacjami z ludźmi trudnymi, wszystko, wszystko po prostu.
Mhm. Mhm.
I muszę powiedzieć, i wiesz, to tak dziwnie, no czułem, że jakby to jest trochę dziwne, nie? To jakby, ale jestem tragiczny, nie?
Tak, tak.
W ogóle, z jednej strony.
Mhm.
A potem dostąpiłem tak wielkiego pokoju na tej mszy, już po mszy, nie? Że mówię, o, to jakby, nie? I tak miałem takie wrażenie, że byłem prawdziwy, że Bóg, bo mu się podobało, nie?
Tak jakbyś wypełnił jakąś pustkę, która może...
Bogu. Dokładnie, ale że stanąłem w tej prawdzie i to się bardzo, nie?
Mhm.
Bogu podobało, nie?
Mhm.
I tak i mówię, takie pocieszające to było, nie? Potem czułem się mega podniesiony, nie?
Tak, taki stan pokoju. No to jest coś, do czego wielu ludzi dąży na pewno i tak trochę błądzi, próbując osiągnąć jakiś taki stan spełnienia, stan szczęścia, no bo każdy człowiek za swojego ziemskiego życia dąży do tego też, żeby być szczęśliwym, żeby poprzez to szczęście osiągnąć zbawienie.
No. Mhm.
Ale właśnie no, Nie da się tego szczęścia osiągnąć inaczej, jak poprzez taką prawdziwą, autentyczną relację z Bogiem. I to jest coś, no, co musimy pielęgnować całe nasze życie.
O, widzisz. Fajnie. Dzięki, fajnie, myślę, że bardzo fajnie podsumowałeś, nie? W ogóle, bo to <laughs> no właśnie, no to szczęście jest w tej relacji.
Tak, no. Mhm. Tak, tak.
I myślę, że będziemy co? Chyba powoli kończyć, bo wiecie, w ogóle nagrywamy drugi raz.
Tak.
No, będziemy teraz autentyczni, bo za pierwszym razem <laughs> troszeczkę za długo, nie, mikrofonu nie bardzo tam, kłopoty techniczne, ale uczymy się.
Tak. Tak, kłopoty z dźwiękiem drobne.
Myślę, że to jest właśnie takie fajne też, że my razem z wami też się uczymy i tu wszystko, no tak to wygląda. <laughs> Także no mamy dla was właśnie, bo chcemy też was zostawić z tym pytaniem.
Tak.
Widzimy właśnie w tej przypowieści, w tym symbolu oliwy, widzimy tą relację z Bogiem i gromadzenie jej widzimy jako budowanie więzi z Bogiem.
Tak. Tak.
Nie? I z tym właśnie chcemy was zostawić i załóżmy, że no, ktoś się decyduje, prawda?
Tak.
No jednak, że chce tą relację budować dalej.
Mhm.
No właśnie. I teraz co dalej, nie? Czy coś jeszcze może pójść nie tak, prawda? Co jest dalej? I chcemy was zostawić z tym pytaniem. Też zapraszamy serdecznie na kolejny odcinek tych rekolekcji, już ostatni, w którym właśnie jeszcze inną przypowieść wam przybliży Wojtek i Jachu.
Mhm.
I mówię, zapraszamy też właśnie, zastanówmy, my z wami się będziemy zastanawiać nad tym pytaniem. I co? Chyba?
I życzymy wam owocnego przeżywania końcówki czasu Wielkiego Postu.
Dokładnie. I dziękujemy za każdemu, kto właśnie zechciał być z nami. I ja tobie dziękuję, Manuel, też za wspólną tutaj rozmowę.